W Fundacji T dwukropek już za chwilę rozpoczynamy nowy projekt – Portal. Będzie to cykl artystycznych mikrozdarzeń. A ja nazywam się Marta Kurowska i spróbuję Wam trochę opowiedzieć o ich tle. O tle historycznym, społecznym i o tym, gdzie one znajdują się na mapie teatru. Ale czym właściwie jest teatr? Na to pytanie nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Niektórzy doceniają jego funkcję rozrywkową, a inni twierdzą, że teatr jest narzędziem edukacji. A są również osoby, które mówią o teatrze jako o narzędziu opisywania świata. A oczywiście te wszystkie zadania nie wykluczają się wzajemnie. A teatr może jednocześnie uczyć i doskonale bawić. Ważne jest to, w którym miejscu twórcy położą akcent. Pomysł na opisywanie świata przy pomocy teatru nie jest nowy, a jego najsłynniejszy wyraz dał Hamlet w trzecim akcie szekspirowskiej tragedii. Teatr a, służy za zwierciadło naturze. Pokazuje cnocie własnej rysy, złości własny jej obraz, a światu i duchowi wieku postać ich i piętno. No dobrze. Tylko jak to zrobić? Niektórzy wierzą w to, że artysta widzi więcej, że a, jego spojrzenie na świat jest dużo bardziej przenikliwe i dzięki temu ma prawo do stawiania diagnoz. To medyczne porównanie nie jest tutaj zupełnie bez powodu, ponieważ artysta, podobnie jak lekarz, znajduje problem, który trawi nasz świat i wskazuje sposób, w jaki go wyleczyć. Czasem ta choroba ma charakter globalny i dotyczy nas wszystkich. Mówi o ludzkich słabościach, o emocjach. Jednak od końca dziewiętnastego wieku mniej więcej artyści zaczęli baczniej przyglądać się problemom lokalnym, miejscom, określonym grupom osób.
W teatrze, podobnie jak w innych aspektach życia, ten e, społeczny wymiar zaczął zyskiwać na wartości. Twórcy zapragnęli być głosem tych, którzy głosu nie mają. Kiedy Gerhart Hauptmann w swoim dramacie opisywał tragiczny los śląskich tkaczy, nie przypuszczał nawet, że za kilkadziesiąt lat ci tkacze sami opowiedzą o sobie z teatralnej sceny. Tak narodził się teatr ze społecznością. Czym jest teatr ze społecznością? To angielskie community theatre. Ma wiele różnych nurtów w zależności od miejsca, w którym się rozwijał. I już sam ten fakt mówi o tym, że jest to cykl praktyk artystycznych bardzo mocno zakorzenionych w miejscu, w społeczności, w jej wartościach. Nie jest globalny, jest bardzo lokalny i jest bardzo blisko ludzi. Inaczej wyglądał nurt, inaczej rozwijał się ten nurt w Brazylii, kiedy uciśnieni mieszkańcy tworzyli spektakle w kraju rządzonym przez wojskową juntę. Inaczej wyglądał w Stanach Zjednoczonych. I to, co je łączy, to wspólnota doświadczeń, to wartości, to myśli przekładane czy wyrażane w postaci e, tworzonego wydarzenia artystycznego. Po co? Po co jednak zajmować się brazylijskimi uciśnionymi czy losem śląskich tkaczy z końcówki dziewiętnastego wieku? Przemiany społeczne tamtego czasu pokazały, że świat nie jest jednorodny, że składa się z wielu małych kosmosów, które wzajemnie na siebie wpływają. Twórcy również dostrzegli to, że między tymi światami nie ma wyraźnych granic, że są one ze sobą powiązane, a gdy któregoś z nich zabraknie, to naruszy kruchą równowagę naszej rzeczywistości. Ucierpimy na tym wszyscy. Jak? W jaki sposób opowieść śląskiego tkacza miałaby być bardziej interesująca czy bardziej wartościowa niż e, porywająca artystyczna wizja? I jak ten, ta jedna osoba, ten rzemieślnik miałaby opowiedzieć nam o losach całej społeczności?
Teatr znalazł na to odpowiedź. Mm. Spektakle nurtu, o którym rozmawiamy, e, ba- najczęściej powstają jako kreacja zbiorowa. To znaczy, że zaciera się granica pomiędzy twórcą, e, twórcą autorem, twórcą reżyserem, kompozytorem, a aktorami czy wykonawcami. Wszyscy pracują na równej pozycji, e, wymieniają się swoimi doświadczeniami, wrażliwością, obserwacjami, również posiadanymi narzędziami, w znaczeniu także narzędzi artystycznych czy środków wyrazu, którymi dysponują. I to połączenie sprawia, że ta indywidualna wypowiedź zyskuje znamiona sztuki, czy też staje się wydarzeniem artystycznym. Ale czy to właściwie jest teatr? Tak. Teatr tworzony ze społecznością może być radykalny, może być niezwykły, może przełamywać nasze przyzwyczajenia na temat sztuki. Jest doświadczeniem niezwykłym i to dla wszystkich osób, które w nim uczestniczą. Tak twórców, jak i jego odbiorców. Wystarczy przyjrzeć się krajobrazowi teatralnemu, czy to polskiemu, czy europejskiemu ostatnich dwudziestu lat. Spektakle tworzone z niezawodowymi aktorami pojawiają się na najbardziej znaczących scenach i festiwalach, a ich twórcy otrzymują mm, dość, otrzymują ważne wyróżnienia. Krytycy i publiczność doceniają to, że w coraz bardziej zglobalizowanym świecie w teatrze jest miejsce na głos jednostki, jest miejsce na prawdę. Taki teatr chcemy tworzyć wspólnie z Państwem w ramach programu Portal, a osoby zainteresowane teatrem ze społecznością zapraszamy na naszą stronę, gdzie przygotowaliśmy artykuł rozbudowujący te wszystkie tematy, o których mówiłam.